Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Wojskoznawstwo.
O czym są te studia?
Wojskoznawstwo to kierunek studiów, którego przedmiotem jest szeroko rozumiane wojsko. Ważną dziedziną jest tu historia wojskowości. Oczywiście ogromną rolę odgrywa też geopolityka, sztuka wojenna, analiza współczesnego teatru działań wojennych oraz technologii używanej w armiach na całym świecie.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą determinacja, dynamizm, dociekliwość, ciekawość świata, ścisłe myślenie, precyzja.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak stosowanie wiedzy o prawnych podstawach systemu obronności, posługiwanie się wiedzą o tradycjach wojskowych, rozumienie współczesnych i dawnych konfliktów zbrojnych, popularyzowanie wiedzy o wojsku, przewidywanie konfliktów zbrojnych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między choć się spodziewać przedmiotów takich jak historia wojskowości, historia konfliktów zbrojnych, stosunki międzynarodowe, podstawy dyplomacji, systemy uzbrojenia.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Wojciech Jagielski, korespondent wojenny. Konflikt izraelsko-palestyński w latach 1948-2012. Stosunki polsko-radzieckie w latach 1944-1989. Konflikty zbrojne wybranego regionu.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę w instytutach historycznych i wojskowych, pracę w placówkach badawczych, pisanie tekstów do mediów branżowych, tworzenie analiz sytuacji międzynarodowej na zlecenie instytucji, pracę w zagranicznych think tankach.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał StudiaPL i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.